Michał Jelonek, to jest Dzień na żywo, kłaniam się Państwu i wracam z zapowiadanym wcześniej gościem. Kapitan Maciej Lisowski jest razem z nami. Dzień dobry, panie kapitanie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie redaktorze.
Białoruskie źródła niezależne, ale rząd w Mińsku również mówią o przybyciu do kraju na Białoruś instruktorów grupy Wagnera, którzy wcześniej mieli stacjonować w Afryce. A tak podaje w raporcie, sobotnim raporcie Amerykański Instytut Studiów nad Wojną. No to co oznacza ta informacja? Czy ta informacja jest wiarygodna?
Powiem w ten sposób. Sam kilka dni temu dostałem informację bezpośrednio od moich znajomych na Białorusi, którzy wrzucili, ale bez zdjęć, ponieważ na tych, którzy robili zdjęcia, polowali tajniacy białoruskiej milicji. W centrum Mińska zadzwonili, że przechadzają się ludzie w, zdecydowanie w umundurowaniu, otagowani najróżniejszymi plakietkami, paczami właśnie grupy Wagnera, bez broni. No i jest ich całkiem sporo i ostentacyjnie się właśnie poruszają po mieście.
A to, że bez broni, to może wzbudzać jakieś takie nasze podejrzenia?
Dwa... Ale to znaczy tak, z jednej strony było oficjalnie powiedziane, że całą ciężką broń, ale również dużo broni, jakby to powiedzieć, zespołowej, wagnerowcy mieli zostawić w Rosji, przekazać armii rosyjskiej, więc pojawienie się ich bez broni było z jednej strony potwierdzeniem tego faktu, z drugiej strony każdego można ubrać w odpowiednie ciuchy i wrzucić na niego garść różnego rodzaju plakietek i wygląda jak. To jest jedno.
No właśnie, właśnie dlatego pytam o to, prawda, że dzisiaj w dobie powszechnej dezinformacji.
I to było bardzo ostentacyjne. To było bardzo ostentacyjne, ale następnie nie dalej niż trzydzieści sześć godzin później pojawiły się materiały z instruktorami, opisanymi jako instruktorzy z grupy Wagnera, szkolącymi właśnie poborowych białoruskich. Powiem szczerze, albo to była super ustawka, albo oni już wcześniej musieli być jakoś wrzuceni, żeby rozpocząć tego typu szkolenie, albo kompletnie data tego zapisu nie była racjonalna, bo przygotowanie tego typu zajęć, wdrożenie tego wszystkiego to trochę trwa. Mieli broń, okej, wydaną, niech będzie, ale za dużo tu jest mm, niekontrolowanego przypadku.
To jaka ma być rola tych instruktorów? Bo pan, panie kapitanie, mówi o tym szkoleniu białoruskich poborowych, ale czy to jest jedyne zadanie, jaką, jakie mają do spełnienia e, instruktorzy grupy Wagnera?
Nam tego nikt wprost nie powiedział, ale od tego jest rosyjska propaganda, która dla zaniepokojenia nas robi bardzo niepokojące wrzutki. Niepokojąca wrzutka była następująca w ostatnich godzinach.
Zadaniem grupy Wagnera na wypadek czegoś, w domyśle działań wojennych, jest opanowanie tak zwanego przesmyku suwalskiego, aby uniemożliwić przepływ wsparcia od Polski na Litwę.
Tak, w programie mówił o tym Władimir Soło-, Władimira Sołowiowa, Andrzej Kartapałow. To jest człowiek, który kieruje Komisją Obrony Rosyjskiej Dumy, który mówił o tym, to jest cytat, jest coś takiego jak korytarz suwalski, dobrze wiecie co to jest, gdyby coś się działo, ten korytarz suwalski jest nam bardzo potrzebny.
On nie jest im potrzebny, tylko potrzebna jest kontrola nad nim, żeby nie przepływały tamtędy drogą lądową żadne posiłki z kraju takiego jak Polska, natowskiego, do krajów przybałtyckich, Litwa, Łotwa, Estonia, bo to jest ten jedyny korytarz lądowy, który nas łączy. I uniemożliwia swobodny transfer z kolei wszystkiego, tak samo sił oraz środków, z Białorusi do obwodu królewieckiego. Więc kontrola nad tym y, fragmentem terenu jest kluczowa dla obydwu stron, licząc NATO oraz Rosję. Ale nie do tego najprawdopodobniej to wszystko się ma w tym momencie sprowadzać, bo to póki co wagnerowcy nie są żadną jednostką specjalną super hiper komandosów. Jak na razie wagnerowcy to okazało się być pewien trzon, który potrafi szybko wdrożyć, wyszkolić do działań zwykłej, ale skutecznej, jak na rosyjskie warunki, piechoty. Więc nie demonizujmy tego, czym oni są. Nawet jeżeli jest tam garść prawdziwych specnazowców rosyjskich, to jest to garść, bez przesady. Druga kwestia, to są ci, którzy wrócili z Afryki, a ci, którzy byli w Rosji, teraz był filmik pokazujący przejazd jakiejś bieda kolumny, wręcz bym powiedział. Garść buchanek, no i niech będzie kilka pick-upów, jakiś
To jest ta kolumna sześćdziesięciu pojazdów, o, których, o, o której pan mówi, tak?
fragment, fragment, jaki dało się zobaczyć, to naprawdę żaden cud to był, jak sobie jechali, co najwyżej z lekkim ręcznym uzbrojeniem, o ile w ogóle byli uzbrojeni, bo być może pobierają to dopiero potrzebne im uzbrojenie na Białorusi. Więc żaden szał, żaden cud. Te sześćdziesiąt pojazdów mogło być równowartością no, dwustu, trzystu ludzi. Niech będzie. Ale bez przesady. Natomiast yy, wywołana tym reakcja, jakiej oni najprawdopodobniej oczekują, to jest ponownie duża mobilizacja polskich służb granicznych oraz przynajmniej w jakimś stopniu również polskich sił zbrojnych celem uszczelnienia naszej granicy z Białorusią i zabezpieczania, bycia w gotowości do zabezpieczania właśnie przesmyku suwalskiego. Czyli w tani sposób chcą znowu wygenerować u nas koszty zarówno finansowe, jak i społeczne. Ponieważ
No dobrze, no to wobec tego w jaki sposób polska strona powinna odpowiedzieć na te działania?
Pytanie, czy w obecnej sytuacji, gdy mamy już ten płot, który jest teraz jeszcze elektronicznie uzbrajany na granicy polsko-białoruskiej, jest dozorowany, przesunięto tam również nasze no, świeżo nabyte pojazdy minoodporne typu MRAP, Kugary, aby były odporne one na obrzucanie kamieniami czy inne, czy nawet pirotechnikę, jaką potrafią rzucać rzekomi uchodźcy z terytorium Białorusi. To jest już wystarczające. Co innego są ewentualne siły gotowe do siłowego zabezpieczenia tego przesmyku suwalskiego, bo takie siły w dyspozycji stacjonujących tam jednostek też są. Więc tu bym nie panikował absolutnie, aczkolwiek na tą panikę przede wszystkim liczą białoruskie służby specjalne i podmiana z ich własnych funkcjonariuszy na granicy, kierujących tymi działaniami ich rzekomych uchodźców przeciwko Polsce, przeciwko Litwie, jak najbardziej ich będzie interesowała, bo ciągle będą mogli mówić, to nie my, nasi strażnicy graniczni, nasze K G B nie ma z tym nic wspólnego, bo to wszystko będzie można zwalić na ewentualnego mitycznego Wagnera.
Panie kapitanie, no dobrze, to jeszcze jedno oświadczenie mamy Ministerstwa Obrony Białorusi, komunikat, w którym poinformowano o przygotowaniu specjalnej mapy drogowej. I ta mapa drogowa ma dotyczyć przygotowania i przekazywania doświadczeń pomiędzy jednostkami różnych rodzajów sił zbrojnych. Jak pan odczytuje ten komunikat?
Przekazywanie doświadczeń to oznacza, że chcą w sposób sformalizowany zadbać o transfer doświadczenia, tylko teraz od kogo? Jeżeli to będą, będzie grupa Wagnera do ichniejszej armii, przede wszystkim, no bo nie do służb bezpieczeństwa, jest to no, niestety z naszego punktu widzenia groźne, bo nie głupie. Jeżeli przekażą, co było najbardziej efektywną metodą walki w zakresie taktyki pododdziałów małych i pojedynczego żołnierza i sprawdzało się im w walkach o Bachmut i w tamtym rejonie, przekażą to do instruktorów wojsk ukraińskich, białoruskich, to ta wiedza zostanie w tej armii białoruskiej, tudzież zostanie wykorzystana, gdyby znowu, bo w tej chwili tego nie robią, gdyby znowu szkolili rosyjskich poborowych.
Tylko pytanie o szkolenie rosyjskich poborowych, ale też o samą mobilizację w Federacji Rosyjskiej. Czy to jest proces od do takiego poboru? Czy ten pobór w Federacji Rosyjskiej ma miejsce cały czas, tylko po prostu te informacje też do nas spływają no, w jakiejś tam szczątkowej formie, bo też chciałbym zaraz przejść do, do aktualnej sytuacji na Ukrainie.
Tu trzeba rozdzielić dwa zjawiska. Pobór, czyli cyklicznie realizowany w Rosji dwa razy w roku proces wcielania osób, które osiągnęły wiek poborowy do armii celem przeszkolenia, oraz mobilizacja. To są dwa różne procesy, bo mobilizacja oznacza rozwijanie i tworzenie...
No to jeżeli pobór mamy dwa razy do roku, to jeżeli ten pobór jest dwa razy do roku przeprowadzany, a mobilizacja w zależności od potrzeby, chwili i sytuacji, to o tę mobilizację wobec tego pytam.
Nie, nie, mobilizacja oznacza, że ściąga się tych, którzy już są przeszkoleni do jednostek celem ich uzupełnienia. I proces mobilizacji częściowej ogłoszony we wrześniu ubiegłego roku nie został w żadnym wypadku zatrzymany. I mamy dane potwierdzające, że w różny sposób ciągle jest to realizowane. Są poważne mm, braki w zakresie skuteczności tego procesu, dlatego w chwili obecnej na przykład są kontyngenty przydzielane na poszczególne miejscowości, ile mają dostarczyć ochotników do operacji specjalnej, mobików tak zwanych, czyli do zmobilizowania, ile mają dostarczyć firmy. Jest w ogóle cały czarny rynek, jakby to powiedzieć, erzacu, żeby firmy, <coughs> które w niektórych przypadkach utraciły zdolność swojego działania poprzez to, że zabrano im w sposób niekontrolowany specjalistów różnego rodzaju na potrzeby armii, to żeby mogły dalej funkcjonować, to dosłownie jest handel żywym towarem, zastępnikiem zamiast tych, którzy byliby powołani, gdyby ich, że tak powiem, nie wyreklamować. I w chwili obecnej jest znowu odpływ różnego rodzaju rezydentów nie mających obywatelstwa rosyjskiego, ponieważ w dziwny sposób potrafią się oni też odnaleźć w jednostkach rosyjskiej armii, chociaż nawet nie mają rosyjskiego paszportu, ale kiedyś na przykład urodzili się na terenach y, tworzących Związek Radziecki.
W Rosji wszystko jest możliwe, panie kapitanie.
Jest.
Dobrze, to przejdźmy do tego, co dzieje się obecnie na froncie, do tej aktualnej y, sytuacji. Pan w swoich programach, na swoim kanale y, mówi o tych wieściach i z frontu, i, i z Rosji. No to, to zapytam o takie najważniejsze y, punkty, tych, te, te punkty informacyjne toczącego się konfliktu z ostatnich dni.
Zacznę od gorącego newsa z tej nocy, czyli od skutecznego ataku na most krymski. Według komunikatu szefa administracji krymskiej rosyjskiego, konkretny numer filara, chyba tam sto trzydzieści pięć albo sto czterdzieści pięć, uległ zniszczeniu w wyniku działań terrorystycznych, w związku z czym co najmniej jedna strona, czyli jakby jeden ciąg drogi biegnącej tym mostem krymskim, znowu nie działa, jest totalna panika i Rosjanie próbują się ewakuować z Krymu, co jest utrudnione. Nie uszkodzono tym razem mostu kolejowego, który już wrócił do y, operacyjnego działania.
Co oznacza, że dostawy, logistyka nie są dla Rosjan dzisiaj już zagrożone.
Więc Nie do końca, ponieważ część tego ruchu na potrzeby logistyki jednak szła ruchem kołowym, więc tu jakieś ograniczenie na pewno będzie. Zwłaszcza, jakby to powiedzieć, w temacie powrotnym, bo to jest chyba właśnie na, to jest ta nitka wyjazdowa, więc i tak, i tak problemy są. Udowodniono, że dało się znowu zaatakować, to tym razem filar, czyli rzecz trudniejszą do naprawienia i wymiany niż tylko sam jeden odcinek, przęsło mostowe. Myślę, że w najbliższym czasie mogą się zdarzyć powtórki zagadnienia. A na pewno głównym celem w chwili obecnej będzie część kolejowa tegoż mostu.
A widzi pan, panie kapitanie, taki scenariusz możliwy, na ile on jest możliwy oczywiście do wykonania, do przeprowadzenia przez siły zbrojne armii, siły zbrojne ukraińskie, armię ukraińską, by całkowicie zniszczyć ten most krymski, by przerwać dostawy, zaburzyć logistykę rosyjską. Czy to jest do wykonania, możliwe do wykonania?
Tak, jest to jak najbardziej wykonalne, o czym mówiliśmy od dawna, bo można do tego wykorzystać zarówno pociski dużego zasięgu odpalane z, spod samolotów typu Storm Shadow, łamane przez francuski Scalp E G, drony nawodne oraz po prostu sabotażystów, których można wysłać zarówno spośród partyzantów działających w tym terenie na korzyść Ukrainy oraz ich sił specjalnych.
To jeżeli to jest wykonalne, to dlaczego od początku wojny jeszcze ten most nie został zniszczony? Dlaczego nie zdecydowano na, na przeprowadzenie takiej operacji?
No, jednego, jedna tego typu operacja już była, stąd były te uszkodzenia, które przez wiele miesięcy naprawiano.
No, to dwu, dwu czy trzydniowe, jeżeli dobrze pamiętam, to tak naprawdę tylko na chwilę unieruchomiono ten transport.
Oj nie, wtedy ani most kolejowy długo nie pracował, a naprawa przęseł drogowych skończyła się, jeśli się nie mylę, jakoś w maju, czerwcu tego roku, więc to wyłączenie było dosyć długie. Tak naprawdę to jest kwestia potrzeby tego, kiedy sztab, dowództwo ukraińskie uzna, że jest im to najbardziej przydatne dla zwiększenia poziomu paniki w rosyjskim społeczeństwie na Krymie i w okolicach, dla większego sparaliżowania logistyki, bo na odcinku zaporowskim rosyjska logistyka jest porażona w bardzo, ale to bardzo dużym stopniu, naprawdę. Łącznie z odpowiednio głębokim zapleczem tego wszystkiego. Podobnie działo się z tą logistyką rosyjską w rejonie Bachmutu. Ale w ostatnich dwudziestu czterech godzinach doszło do dużej ilości ofensywnych działań rosyjskich na kierunkach, na których się już tego w ostatnim czasie spodziewano, ale dotychczas od kilku miesięcy był względny spokój.
Czyli Melitol, Berdiańsk, Bachmut, o tych kierunkach tu mówimy?
Czyli y, działania ofensywne ukraińskie na kierunku y, zaporowskim, czyli na, w kierunku na Berdiańsk, na Melitopol, y, mają miejsce cały czas i tam do działań ofensywnych nie przeszli Rosjanie. Raczej można to nazwać próbami działań kontr, próbami zwykłych kontrataków, bo to jest skala taktyczna w tym momencie, ale nadal to Ukraińcy mają inicjatywę, bardzo intensywnie niszczą rosyjskie siły, wymuszając wprowadzanie kolejnych odwodów rosyjskich na ten kierunek. Większe sukcesy notują z kolei ostatnio Ukraińcy w rejonie symbolicznego punktu na mapie, jakim jest Bachmut, który ma tylko znaczenie P R-owe, a żadne strategiczne. I tam, w tamtym rejonie Ukraińcy spychają w wyższym, większym nawet tempie w wielu miejscach siły rosyjskie i może tam dojść do yy, naprawdę głębokich działań oskrzydlających w najbliższym czasie, co byłoby ze wszechmiar klęską P R-ową dla armii rosyjskiej. Natomiast na kierunku bardziej na północ, czyli kierunek tak zwany słobożański, od Kreminnej aż do Dworicznej zintensyfikowały się działania wojsk rosyjskich i mamy w tej chwili potwierdzone wejście do działań już większej liczby jednostek tej odwodowej, jeżeli chodzi o szczebel operacyjny lub nawet strategiczny, armii rosyjskiej, jaką jest pierwsza Armia Pancerna Gwardii. W tym momencie już elementy jednej dywizji oraz dodatkowo jej samodzielnej brygady tej armii weszły do działań w rejonie właśnie Dworicznej, próbując wykonać, zwiększyć parcie, nacisk albo przełamać front ukraiński na kierunku bardzo ważnego węzła kolejowego, drogowego, logistycznego, jakim jest Kupiańsk. I głównie działania te skupiają się na odcinku pomiędzy Swatowem, którego Ukraińcy nie zdobyli, chociaż próbowali w tamtym roku, a właśnie tą Dworiczną. I wspomagają to działaniami w rejonie Kreminnej, gdzie intensywnie walczyły rosyjskie wojska powietrzno-desantowe. Skutek tego jest w ostatnim czasie taki, że dowództwo tracą generałowie zdolni, którzy dowodzili tymi dywizjami powietrzno-desantowymi rosyjskimi w ostatnim czasie, gdzie weszli w intensywny konflikt ze względu na niewłaściwy sposób, według ich zdania, użycia tych wojsk powietrzno-desantowych w ostatnim, nie tylko w ostatnim czasie, co jakby pogłębia stan kryzysu dowodzenia, jaki obecnie mamy po stronie rosyjskiej, bo czystki rzeczywiście zrzucają rosyjskich dowódców w tej chwili, wysyłając ich na przykład do Syrii w charakterze nie do końca sprecyzowanych członków sztabu tam działającego na zasadzie zsyłki.
To o tych, O tych konfliktach, panie kapitanie, i przetasowaniach w samym wojsku Federacji Rosyjskiej to porozmawiamy następnym razem. Dzisiaj musimy stawić, postawić kropkę, bo jesteśmy po czasie, ale pięknie dziękuję za tę analizę najważniejszych i najnowszych informacji z frontu ukraińskiego. Kapitan Maciej Lisowski był razem z nami.
Dziękuję Państwu bardzo, dziękuję panie redaktorze, do widzenia.
A Państwa zapraszam już za chwilę. Oliver Pochwat i najważniejsze pytania na antenie naszej telewizji. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Zwierzaki są naszą rodziną. Od trzydziestu lat gotujemy dla nich zdrowo i pysznie. Naturalnie polskie produkty, tradycja, wiedza, doświadczenie i miłość ludzi, którzy tworzą tę wspólną historię. Oto przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila. Pupilkarma kropka p l. Kabat Tire. Polski producent z Wielkopolski poleca rolnikom wysokiej jakości, wytrzymałe, trwałe, bezpieczne polskie opony i dętki. Kabat Tire. Polska marka.
Ultrapur. Skuteczna izolacja poddaszy. Polecam Oskar Pfeiffer.
Firma handlowa Rafał Karp to partner polskich rolników zapewniający optymalne ceny i pełną obsługę skupu i sprzedaży zboża. Skontaktuj się z nami.
Firma Colton, polski producent pomp ciepła i ekologicznych kotłów z certyfikatem na dofinansowanie. Sprawdź nas na w w w kropka colton kropka p l.
Soczysta śliwka w czekoladzie. Tylko tyle. I aż tyle. Prosty skład, w którym się zakochasz. Tylko od firmy Gibar.
Polecam ogólnopolską sieć pizzerii sto pięć. Dołącz do nas na sto pięć kropka p l. Zapraszam. Bożydar Iwanow.